Za nami kolejna seria spotkań tenisistów stołowych Krośnieńskiej Tęczy. Czwartoligowcy rozpoczęli zmagania już w środę 25 marca i nie zawiedli, pokonując na wyjeździe Ganesę Radoszyn 10-6. W spotkaniu tym punktowali Marek Szuplak 4,5, Zbigniew Bujanowski 2,5, Kacper Bujanowski 1,5 oraz Grzegorz Kobita również 1,5. Trzecioligowcy po zaciekłym meczu podzielili się punktami z sąsiadem z tabeli Unią Lubiszyn Tarnów. Niemal przez cały mecz prowadzili goście, ale bardzo dobra postawa trzech muszkieterów w końcówce pozwoliła na osiągnięcie remisu. Piątoligowcy przegrali w konfrontacji z Prusem Żary 4-10.